Czy wiesz, że zło nie może nigdzie wejść bez zaproszenia? Wróg nie wyważa drzwi, jest cierpliwy, działa dyskretnie, wykorzystując luki, które nieświadomie pozostawiamy. Często wkracza do naszych domów poprzez drobne szczegóły, poprzez rzeczy, które wydają się nieistotne, ale które w świecie duchowym otwierają drogę ciemności. Możesz pomyśleć, nigdy nie zaprosiłbym zła do swojego domu ani nie pozwoliłbym mu tam wejść. I tu właśnie tkwi niebezpieczeństwo. Nie zdając sobie z tego sprawy, możesz przechowywać w domu przedmioty, które stanowią portale dla negatywnych wpływów w twoim życiu i życiu twojej rodziny. Ojciec Pio jak mało kto rozumiał świat duchowy i wiedział, że niektóre przedmioty oznaczają coś więcej niż tylko ich wygląd. Uczył, że rzeczy, które zachowujemy bez zastanowienia, mogą blokować błogosławieństwa, przysparzać problemów, a nawet wywoływać uczucie ciężaru i zniechęcenia w domu. Wielu ludzi, którzy szukali duchowego wsparcia u Ojca Pio, nie rozumiało, dlaczego ich życie było pełne cierpienia, niewytłumaczalnych problemów finansowych, chorób, które pojawiały się znikąd, niekończących się kłótni rodzinnych. Często odpowiedź znajdowała się w ich własnych domach, w przedmiotach, które trzymali, nie zdając sobie sprawy, jaki niosły ze sobą ciężar duchowy. Czy masz w domu któryś z tych przedmiotów, który może być przyczyną wielu trudności w twoim życiu? Zgodnie z naukami Ojca Pio, są przedmioty, których nie powinno być w naszych domach. Niektóre z nich są powszechne i możesz ich doświadczać, nie zdając sobie sprawy z zagrożenia, jakie stwarzają. Inne są mniej znane, ale ich wpływ może być jeszcze bardziej destrukcyjny. Dwa z tych przedmiotów znajdują się w większości domów i mogą wysysać energię oraz wprowadzać smutek do domu, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. Chcę, abyś uważnie mnie posłuchał i przekazał tę wiadomość jak największej liczbie osób, ponieważ to, co teraz wyjaśnię, może zmienić twoje życie. W polskiej tradycji katolickiej wiemy, jak ważne jest utrzymanie naszego domu w czystości duchowej i pod Bożą ochroną. Nasi dziadkowie zawsze uczyli nas, że dom powinien być sanktuarium, że powinniśmy mieć krzyże, święte obrazy i błogosławić każdy zakątek naszego domu. A co z obiektami, które nie należą do światła? Pierwszą z nich są stłuczone lub pęknięte lustra. W tradycji katolickiej lustro symbolizuje prawdę, jasność i światło Chrystusa. Ale gdy zostanie rozbita, staje się oknem dla iluzji i zniekształceń. Wyobraź sobie, że wchodzisz do miejsca, w którym wszystko, co powinno być odzwierciedlone w całości, jest rozbite.
Jak może zapanować harmonia w domu, w którym to, co powinno przynosić jasność, zostało zakłócone? Wiele osób uważa, że pęknięte lustra przechowują starą energię i mogą symbolizować podziały w domu. Czy zauważyłeś kiedyś, że w miejscach, w których znajdują się uszkodzone lustra, relacje międzyludzkie stają się napięte, pojawia się poczucie niezrozumienia i dystansu? To może nie być przypadek. Kolejnym problematycznym obiektem są zatrzymane zegary. Zegar powinien odmierzać czas, przypominać o przemijaniu życia i znaczeniu chwili obecnej. Kiedy się zatrzymuje, staje się symbolem stagnacji, zawieszonego życia, zamrożonego czasu. Wiele rodzin narzeka, że ich plany nie idą do przodu, że ciągle coś blokuje ich finanse, projekty i marzenia. Czy masz wrażenie, że twoje życie stanęło w miejscu, że mimo twoich wysiłków nic się nie zmienia? Zatrzymany zegar może być tego oznaką w twoim domu. Czas jest darem od Boga, a marnowanie go lub ignorowanie jest poważnym błędem. Tak jak Bóg wzywa nas do działania i wypełniania naszej misji, tak też nasze otoczenie powinno odzwierciedlać ten nieustanny nurt życia. Trzecim często pomijanym obiektem są martwe, wysuszone lub sztuczne rośliny. Bóg stworzył naturę jako żywą, tętniącą życiem i pełną energii. Jeśli jednak pozwalamy, aby w naszym domu pozostały martwe rośliny, otaczamy się symbolami rozkładu i rozpadu. Czy zauważyłeś kiedyś, że niektóre domy wydają się martwe, że są miejsca, w których energia jest ciężka, gdzie wszystko wydaje się pozbawione koloru i życia? Rośliny symbolizują odnowę, natomiast suche wskazują na przerwanie cyklów i stagnację. Czy masz w domu rośliny suszone czy sztuczne? Nigdy niezapalone świece to kolejny bardzo powszechny przedmiot. Wiele osób trzyma w domu świece tylko na wypadek awarii zasilania, nie zdając sobie sprawy, że niezależnie od intencji, świeca ma głębokie znaczenie duchowe. Od czasów biblijnych płomień świecy symbolizuje światło Chrystusa, żywą wiarę i więź z Bogiem. Świeca, która nie została zapalona przez lata, jest jak wiara, która nie jest praktykowana. Świece symbolizują światło, wiarę i duchową więź. Ojciec Pio uczył nas, że wiara musi być aktywna, wyrażana i pielęgnowana. Trzymanie świecy bez zapalenia jej jest jak noszenie w sobie obietnicy, której nigdy nie dotrzymasz. Uszkodzone lub zaniedbane obrazy i figury religijne to kolejny rodzaj obiektów, które często pozostają niezauważone.